Szanowni Państwo, zapraszamy 6 czerwca do Akademii WSB w Dąbrowie Górniczej na konferencję Horyzonty AI, a cyberbezpieczeństwo i technologie przyszłości. Wyjątkowe wydarzenie, które połączy świat nauki, biznesu i technologii. Organizatorem konferencji jest Akademia WSB, a partnerem głównym Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna. Patronat honorowy nad wydarzeniem objęli Śląski Związek Pracodawców Lewiatan oraz Regionalna Izba Gospodarcza w Katowicach.
Sztuczna inteligencja zmienia sposób, w jaki pracujemy, zarządzamy firmą i chronimy dane. Według statystyk 70% organizacji regularnie korzysta z generatywnej sztucznej inteligencji i technologii przyszłości w co najmniej jednej funkcji biznesowej. Jednak tylko 1% firm uważa się za dojrzałe w zakresie wdrażania AI, co oznacza pełną integrację technologii w procesach i znaczący wpływ na wyniki biznesowe.
AI, cyfryzacja i cyberbezpieczeństwo to dziś nie tylko trendy, to realne wyzwania, które dotykają coraz większej liczby przedsiębiorstw. Jednym z kluczowych problemów są ataki na łańcuchy dostaw czy naruszenia danych. Jednocześnie z raportu OECD wynika, że wiele przedsiębiorstw ma ograniczony dostęp do specjalistycznej wiedzy i zasobów, co oczywiście utrudnia im wdrażanie nowych technologii oraz skuteczne reagowanie na cyfrowe zagrożenia.
Wychodząc naprzeciw potrzebom środowiska akademickiego oraz biznesu, podczas wydarzenia skupimy się na kluczowych zagadnieniach takich jak sztuczna inteligencja i technologie przyszłości, cyberbezpieczeństwo i strategia cyfryzacji przedsiębiorstw, zarządzanie danymi i bezpieczeństwo danych, prawne aspekty w zakresie wykorzystania technologii oraz cyberzagrożeń.
Podczas konferencji dowiecie się Państwo, jak sztuczna inteligencja i nowe technologie wpływają na biznes oraz edukację. Przedstawimy konkretne rozwiązania z zakresu cyberbezpieczeństwa i ochrony danych. Będzie to okazja do spotkania ekspertów z branży oraz do nawiązania cennych kontaktów i wymiany doświadczeń.
Usłyszycie Państwo głosy praktyków, naukowców i liderów technologicznych zmian. Wśród gości specjalnych wydarzenia pojawi się wiceminister cyfryzacji oraz eksperci z firm i instytucji m.in. Comarch, Microsoft, Celeo, Sieć Badawcza Łukasiewicza, CloudDim i wielu innych.
Zachęcamy do udziału w konferencji Horyzonty AI, a cyberbezpieczeństwo i technologie przyszłości.
Aby zdobyć przewagę technologiczną, dołączcie do nas i zarejestrujcie się już dziś.